Trzymasz.
Trzymasz myszę. 3.
Ja.
Hopa. No. Jeszcze raz. 3, 2, 3, 2, 1, start!
Jeden.
Jeszcze raz. Jeszcze raz, dawaj. Hopsasa, na górę.
Trzymaj się.
Przygotuj się, start! Ślicznie.
Ale popatrz, jak myszka umie.
Ale to z myszą tak.
Ale myszka też umie skakać.
Wow. Wow, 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 wow.
To robi tak.
Start! Gotowi, start! Na miejsca. Na miejsca.
Pomału.
Gotowi.
Tak.
Start! Ślicznie. Ach, ja, jaki ty sportowiec jesteś.
Ale jak umie odliczać.
Na miejsca, start! Musi być na miejsca, gotowi, start!
Pan mieszka.
Gotowi, start!
Tak.
O ten start najwięcej.
Ślicznie!
No.
A ty masz myszkę.
A ja mam skakać z myszą?
Czekaj.
Ona będzie patrzeć, jak ty
Wiesz co, nie ten...
I
skaczesz.
Pa.
jeden, tak.
Czekaj.
Jeden start. <laughs> Czekaj, nie mogę znaleźć butów.
Tak. Jeden, tak.
Gdzie on je trzepnął, to nie mam zielonego.
Sandałki? No szukałem, nie mogę znaleźć.
No właśnie, gdzieś on je wrzucił, te sandałki.
W skrzynce z narzędziami nie ma.
No wiesz co, nie patrzyłam.
Na teścia. Ha, misiu.
Misiu też hop?
A misiu za duży, to tylko mała myszka może skakać.
Nie, w skrzynce nie ma.
Uważaj, myszkę ci puszczam.
I trzy, misku. I masz.
Masz, a tu myszka. Ziu!
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Jechała tak dół.
O, ma zjeżdżalnię myszka.
Jeszcze. Jeszcze.
Proszę moja.
Patrz, jaką myszka ma zjeżdżalnię.
Tak.
Ja też? Jest. Trzymaj się.
Ui. Myszko, trzymaj się.
Bo razem z Olafkiem jadą, patrz, ziu.
O, na ślizgawce, tak?
A ty jedziesz?
Ślizgawce. To ja jestem za duża na tą ślizgawkę, wiesz.
A ty duży?
Też za duży jestem.
A myszka jest?
Myszka jest mała.
A ja jeszcze.
A Olafek też jest mały.
Haha! Trzy i papa. Bum, bum, bum.
Bęc, myszka skoczyła.
Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Tała. Dała. Jest. Okopamy się.
Kop.
Tak sobie śpicie na kupce, tak?
Nie.
Aha, kupka to jest zły wyraz. Tak sobie w gromadzie śpicie, tak?
Nie.
Lewek, Idzio, Piesio, no i Olafek.
O misiu. Myszka.
A myszka zginęła, może łał ją zjadł. Zobacz mu do pyska, czy czasem nie zjadł myszki.
Go, idzie. Ta, pytanie.
A, po doktora, no to szukaj, ale gdzie doktor jest teraz tutaj? Już jest pusto. Zobacz, jakie echo znowu się zrobiło.
Echo! <laughs>
<laughs>
A ty echo?
Echo!
Echo! Kacie!
Skaczesz, bo ty jesteś żaba. Gdzie jest myszka? Szukaj myszki. Chyba łał zjadł. Zajrzyj mu do pyska, bo mi się zdaje, że on ją zjadł. Zajrzyj mu tam. A ty mu do brzucha patrzysz, a może trzyma ją w pyszczku.
Pokażemy tako, kuj, o, jedzie. Gokuj! Masz gokuja?
A gdzie jest doktor, Jolciu? Gdzie zginął doktor?
O, tego to nie wiem.
Ho, ho, ho. Nasz doktor, zobacz, może gdzieś tutaj jest.
A co to za doktor?
Pies Pluto, to jest jego doktor.
A pies Pluto to tak u nas gdzieś tam był. Pies Pluto to
Pokażę, tak.
Ha. To później poszukamy, dobra? A teraz będziemy jeszcze tutaj robili porządki, bo robimy...
Echo! A ty echo? Ty echo! Nie, bo ma, tylko, ta, nóżko.
A głośno mam, czy cicho?
Cicho. Nie.
Przegłośno. Echo! <laughs> No, teraz nie skacz, bo tam łał jest. Uważaj.
Idzie ta łała.
No, uważaj, koleś, bo tu jest już trochę niebezpiecznie. Dobra, bierzemy się za robótkę.
Myszka, myszka.
Nie, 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 tego nie rozwalaj mi, misiu.
Jest myszka.
No to chodź, szukamy myszkę.